Beastars to anime o spokojnym wilku Legoshim, który ma chrapkę na królika, ale nie w taki klasyczny sposób, on po prostu chce go wyruchać. W szkole, w której uczą się bohaterowie Beastars, dochodzi do morderstwa alpaki. Przez co roślinożercy w obawie o siebie zaczynają traktować mięsożerców inaczej, czy to unikając ich, czy bezpodstawnie oskarżając. I to na tyle, jeśli chodzi o morderstwo, bo nie będziemy o nim wspominać aż do drugiego sezonu, ponieważ skupimy się na kółku teatralnym, do którego uczestniczy Legoshi. Po utracie jednego z członków zespołu trzeba pozmieniać rolę. Gwiazdą kółka jest Jeleń i będzie to też ważna postać dla serialu. W każdym razie Legoshi ma stać na czatach, kiedy Ruiz wieczorem będzie trenował. Kiedy tak stoi, czeka, wyczuwa krew, przez co jego zmysły zaczynają szaleć, a on sam rzuca się na przerażoną króliczycę. Nie ma odwrotu! Zabijamy ją, kurwa, albo giniemy! Z transu jednak wyciąga go krzyk Ruiza. Okazuje się, że gwiazda spektaklu skręciła kopytko. W wilku rodzi się poczucie winy, a los chciał, że następnego dnia musi udać się po kwiaty do kółka ogrodniczego. A tam ta króliczyca i mają takie eo, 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 eo. No ale króliczyca nie pamięta. No chwilę gadają i ona się zaczyna rozbierać. Kurwa, ja pierdolę, ona chce wyruchać wilka!
To jest zwykły szum.
No i tu budujemy romans, jakieś spotkanie w międzyczasie, okazuje się, że królik brzyka się z jeleniem, może powinienem powiedzieć króliczyca, no ale sztuka wystawiają tego Adlera, fanki wyją z zachwytu, spektakl był genialny, Renifer, no wow, kurtyna opada, tak samo jak Ruiz. Nafaszerował się lekami przeciwbólowymi, żeby dokończyć spektakl, jednak na bis nie da już rady. Na zamianę wchodzi Tiger Bonzo, którego natomiast zastąpi Legoshi. Pierwsza rola od czterech lat. Yes! Legoshi wyczuwa od tygrysa krew królika, przez co robi wywód tygrysowi, no i czuje wkurwienie. Na scenie postanawia wyjaśnić siłą, że tak się nie robi. Podczas ich bójki wypada ampułka z krwią i na scenę wpada Ruiz. Od wywalenia z zespołu ratuje ich to, że fanom się to podobało. W związku z zbliżającym się eventem mięsożercy z kółka dostają przepustkę na wyjście do miasta. Gubią się i trafiają na czarny rynek. Bo to nie jest tak, że mięso zostało wyparte. Nadal można je pozyskać, sprzedawane jest na czarnym rynku, najczęściej pochodzi z zakładów pogrzebowych albo szpitali. Legoshi wpada w panikę i zaczyna uciekać. Spotyka pandę, która pomaga mu z jego chcicą na królika. Festiwal, gaśnie światło. Hal zostaje porwana przez lwy. Ma zostać przerobiona na jedzonko. Legoshi postanawia jednak ją uratować, nieważne czy z pomocą kogoś, czy nie. Wbija do bazy gangu, robi im rozpierduchę. Hal już pogodziła się ze swoją śmiercią, ale wtedy wpada Legoshi i zabiera ją. Nie wie jednak, że są na celowniku szefa. Jednak na ich szczęście pojawia się tam Ruiz. Błagaj o wybaczenie, bo cię zaszczelę. Nie rozumiem, mów wyraźnie. Jakby powiedział, o co go prosiłem, to by przeżył. Tymczasem nasza przedziwna para spóźnia się na ostatni pociąg do szkoły i muszą spędzić noc w mieście. Wynajmują wspólny pokój, chcą się pocałować i tam Hal chce się wpierdolić do pyska. Instynkt wygrał. No i w sumie to kończy się tak, że jest ten event, ta wilczyca se tańczy, zaś na forum zabiera Legoshiego, próbuje się z nim złączyć w parę, ale Legoshi jej tłumaczy: nie mogę, mam fetysz, wolę króliki. Drugi sezon.
W szkole mają ochroniarza, gigantycznego węża, no i ona mówi naszemu wilkowi, że ma znaleźć sprawcę. Czyli mam ryzykować życie i zrobić coś, z czego policja ani ty nie możesz rozwiązać od pół roku? Tak. Ruiz po zabiciu szefa lwów przejmuje jego stołek, staje na czele Shisui Gumi, zaczyna wpierdalać mięso. Do kółka teatralnego natomiast dołącza Kozioł, ma zostać główną postacią w następnym przedstawieniu, a kiedy inni martwią się spektaklem, Legoshi próbuje dowiedzieć się, kim jest sprawca. Jego nieustępliwość sprowadza na niego oprawcę, który spuszcza mu wpierdol, za co Legoshi odwdzięcza się ślimakiem. Teraz, skoro już zna smak oraz siłę oponenta, postanawia zacząć szkolić się w walce u pandy. Robi przemianę w albinosa i zrywa znajomość z Hal. Tymczasem Ruiz bawi się ze swoimi kotkami, udziały w czarnym rynku rosną, pomaga roślinożercom na czarnym rynku, kastruje jaszczurkę, żeby staremu baranowi mogło się na ostatnie dni zadowolić żonę. Na kółku miał miejsce mały incydent. Wyrwali mu kurwa łapę! To nie jest mały incydent! Na szczęście w tym świecie medycyna jest tak rozwinięta, że nie ma problemu. Legoshi zanosi poszkodowanego i wraz z Rizem czekają. To ty zabiłeś Tema. No tak, ja. Nie ściemniaj mi tu. Wiem, że to ty. Znam twój smak. Co? Przez sytuację z kółka teatralnego i wcześniejsze morderstwo postanawiają zamknąć szkołę, a w nowym roku dopuścić tylko roślinożerców. Uczniom się to nie podoba. Legoshi postanawia spotkać się z Ruizem i odstawia scenę rodem z Jamesa Bonda. Przekładają walkę na inny termin, na Sylwestra. Legoshi przychodzi do baru w stroju kobiety. Drugi raz prosi o pomoc. Słuchaj, Ruiz, przebrałem się za kobietę, żeby ci powiedzieć o sprawie. Ale bym cię, Legoshi, bum cyk cyk.
Znalazłem winnego.
Koledzy, opuszczam was. Poznałem miłość. Ostateczny pojedynek niedźwiedzia z wilkiem. Doping w postaci barana przesuwa szalę na korzyść niedźwiedzia. Legoshi nie ma szans. Czekaj, czekaj. Weź mi opowiedz, jak to było z tym temem. Okej. No i sobie rozmawiają przez krótką... Wypierdalaj! Wie się Ruiz i mówi, Legoshi, wpierdol. No i go pożera.
Miał mięśnie jak skały, fale się odbijały. Postura koszykarza, świat dla niego był za mały.
Niedźwiedź po prostu stwierdza, że już mu się nie chce, jednak jeleń żyje. Chce dodać coś mądrego, co by tu powiedzieć, karcić, poprawić. Pierdol się, Riz, ty morderco! No i kończy się to tak, że Riz idzie do więzienia, przyznaje się, że jest zabójcą, a my czekamy na kolejny sezon, sezon trzeci.